Witam w kolejnym tutorialu. Tym razem zajmiemy się kodyfikacją i oraz położeniem kodu danego elementu w całym zleceniu. Patrząc na naszą komodę R T V, no widzimy, składa się z wieńca górnego, wieńca dolnego. Stworzyłem taką listę, z której najczęściej korzystam, tworząc różne projekty w oparciu o topsolid. Podzieliłem listę na cztery kategorie. Korpusy, gdzie każdy z podstawowych elementów ma swój kod oraz nazwę. Popatrz, wieniec dolny W D, półka P K, front F R, szuflada też ma swoje osobne nazewnictwo, kuweta tył, kuweta przód, dno, drzwi wewnętrzne, osobny podział na ramiaki, opaski, skrzydło oraz inne blat, żebro, często używane kody, które zdarzają się w większych zleceniach. Dobrze, wróćmy do TopSolida. Zdefiniujmy sobie wieniec górny. I tworzymy to w ten sposób. Piszemy wieniec. Oj, widzę, nam tu coś zapamiętał. Górny, długie. To nic, zdefiniujmy sobie wieniec dolny. Klikamy OK. Oj, zaznaczyliśmy podest. I wpisujemy wieniec dolny według naszej nomenklatury W D. W D. I oczywiście moglibyśmy tak każdy wklepywać element, ale to sobie troszeczkę sprawę ułatwimy. Wejdźmy w Tools. Tu nam się będzie otwierało, i w, a w międzyczasie wróćmy do Excela. Jak widzimy, to są nazwy symbolu. Ale każdy, każdy element znajduje się w jakiejś większej bryle, a każda bryła może mieć pewną określoną ilość sztuk. Także w zleceniu może się znajdować parę brył i jak to odszukać, kiedy wysyłamy na produkcję. Popatrzmy od początku. W prostym złożeniu, tutaj mam pokazaną szufladę, znajduje się front. Osobno są boki kuwety, tył, dno. W bryle A, czyli powiedzmy w komodzie, front Znajduje się tutaj. Widzimy, że już jest jakby złożeniem, może być komponentem tej szuflady. Są oczywiście boki, e, przepraszam, e, drzwi lewe, drzwi prawe, wieniec dolny, pozostałe, pozostałe elementy składające się na bryłę, ale ciągle to jest sam symbol F R. W bryle to już jest według symboliki, której założyłem, w bryle A znajduje się front. Tak y, odnajdujemy ten element. Z kolei w zleceniu zero czternaście w bryle A znajduje się element F R, czyli front. Popatrzmy na to jeszcze raz. Gdy przychodzi klient i składa u nas zlecenie, zwykle to jest parę brył. W naszym przypadku mamy tutaj dwie bryły, prostą szafkę i roz-, coś na kształt komody R T V. Przypisane zlecenie przez handlowca, tudzież operatora, to numer zlecenia zero czternaście na rok dwa tysiące dwunasty. Prosty kod tego elementu składa się zatem z numeru zlecenia, roku, bryły oraz symbolu, który nam jednoznacznie definiuje, który to jest element i też określa jego funkcjonalność. F R to wiemy, że to będzie front do szuflady i tak dalej. Oczywiście frontów może być więcej, wtedy stosujemy przedrostki F R jeden, F R dwa, F R trzy. Wróćmy do TopSolida. Wchodzimy w Bill of Materials, Designation, czyli nazwy, nazwy elementów i tworzymy sobie wieniec górny, wieniec dolny, bok lewy, bok prawy, plecy, drzwi lewe, drzwi prawe, wieniec górny, przegroda pionowa, przegroda pozioma, blenda. I tu nam chyba wystarczy w naszej komodzie R T V. Aha, mamy jeszcze półka. Półka. Przejdźmy do Reference. W D, W G, P L plecy, P K półka, D L drzwi lewe, D P drzwi prawe, W D, W G, B D blenda, Sortuj alfabetycznie, blenda. Czy w naszej komodzie mamy coś więcej? Podest to użyjemy blendy, półka jest. Oczywiście powinno się wszystkie kody przepisać, ale my tego teraz nie będziemy robić. Dodatkowo dołożymy sobie nazwę akcesoria. Tylko to, przepraszam, nie w designation, ale w reference. Akcesoria. Add. OK. Tutaj jest w porządku. Zobaczmy, czy zapamiętał zmiany. Wieniec górny, modify. I na liście rozwijań pojawiają się już nasze symbole. Także szybko sobie przypiszmy. Bok lewy, symbol. A, boków nie dopisaliśmy. To wchodzimy jeszcze raz. Options. Czekamy. Musimy jeszcze dopisać boki. Kuwet na razie nie mamy, ale oczywiście wszystkie symbole powinno się wpisać. Do następnego tutorialu też będę przygotowany, będzie wpisane. Bill of Materials. Reference. Bok lewy, bok prawy, przegroda pozioma, przegroda pionowa. Klikamy OK. Klikamy Cancel, jak nie chcę OK. Bok lewy, bok lewy, B L, OK. To są drzwi lewe, D L, półka. Tutaj możemy zdefiniować jakby nazwę, ale lepiej wejść w komponent i nadać temu nazwę. Także skoczymy sobie szybko w nasze dwa komponenty. Jeden podest i ten element nazwiemy uniwersalnie blenda B D.
Zapisz. Oraz półce. Define component, save template, edit, półka. Zdefiniuj, zmodyfikuj, półka P K. OK, zapisz. Wieniec dolny mamy zdefiniowany, to teraz przegrody. Przegroda pionowa P V, ponieważ są identyczne, nie nazywamy ich P V jeden i P V dwa. Przegroda pionowa P V, plecy P L, drzwi prawe, drzwi, przepraszam, drzwi prawe, D P. OK. Chyba wszystkie elementy prześledźmy sobie. Bok prawy. Oczywiście przy rysowaniu powinno się od razu definiować, żeby nie szukać tych elementów. Ale tutaj, ponieważ bryła nie jest skomplikowana, możemy sobie zostawić to na koniec bok prawy. Wieńce mamy, boki mamy, drzwi prawe, lewe, przegrody, półki to są już zdefiniowane komponenty. Zmienimy jeszcze jedną rzecz. Wchodzimy jeszcze raz w Define Save, tylko tym razem z, wchodzimy w, w, w uchwyty, Railing, Belmap. Wchodzimy w drzewko i uchwyt. Oj, nie przekazaliśmy, widzę nazwę. Wybieramy typ Reference akcesoria, a tu zmieniamy uchwyt Belmap zero zero jeden, typ i przekazujemy parametr typ. Uchwyt Belmap typ dwa. Dobrze. Także jak widzimy, przypisaliśmy sobie wszystkie elementy. Mają już nazwy. Nazwijmy też sobie złożenie komoda R T V OK. Popatrzmy. Składa się z podzłożeń, nie jest pojedynczą jednostką. W tym tutorialu to na razie koniec. W następnym przypiszemy sobie materiały i zdefiniujemy właściwość. Dziękuję i